Siemaneczko ludziska, Stavros osiemdziesiąt cztery, mamy ostatnie spotkanko w lidze piątej. Tak, w lidze piątej, to jakoś tak było. E, musimy, nie możemy przegrać, o tak, to cena osiemdziesiąt trzy, zgranie sto, angielski Louis van Gaal. No i liga angielska, Van Persie, Sanchez i Silva z przodu, Rooney w środku z Ramiresem, Sania, Japindale, Kościelny, Kompany, Vertonghen, Clichy i D H. Będzie na pewno ciężko, wszyscy mają jakieś, nie, ty, znaczy w sumie wszyscy mają, tylko Ramirez z Silvą nie mają żadnego dodatku, tak więc będzie na pewno ciężko wygrać to, tak więc zapraszam do skrótów.
Halo z Allianz oddaje piłkę koledze.
Ależ piękna piłka do Sancheza, kurna na skrzydło, wolny. Czekamy na zejście. Brama, brama, jeden zero i niedobrze, kurna, czekałem na to zejście, tam przyblokował go trochę, ale niestety później już dobił i mamy Van Persila i mamy jeden zero i kurna, spadamy póki co na taką chwilę obecną. Nie wiem czemu w ogóle komentatora nie słychać, ale dobra.
Pięknie skończył głową tę akcję.
No niestety, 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 Robin.
Powietrzu jest za mocny dla rywali. Casio.
Pięknie do Götze! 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 Piłka w siatce! Mamy remis! Mamy remis, mamy ważny punkt, który nam jest póki co bardzo ważny punkt.
Wreszcie udaje im się wyrównać.
Pięknie rozegrana akcja. Tu Ramosik, jeśli dobrze kojarzę, do Götze.
Daje im to utrzymanie w lidze, chociaż oczywiście lepiej pewnie byłoby wygrać.
Götze ładuje piłkę obok bezradnego Dawida.
Po tym golu mamy remis.
Hej, jest dobrze.
Ależ precyzyjnie posłał ten jednego.
Kurna, jeden strzał celny oddał, no i to wszystko.
W pierwszej połowie.
Jeden ten strzał miał, w ogóle nie posiada piłki, a remisuje ze mną, ale ciężko się gra, trzeba przyznać.
Do przerwy mamy remis. Zaskoczony? Bardzo i myślę, że państwo przed telewizorami tak.
Dobrze. Koniec spotkania, mamy jeden jeden, czyli mamy utrzymanie w tym sezonie, tak jak było <clears throat> planowane, można by powiedzieć, bo nie zaczęliśmy go najlepiej.
Nie ma dzisiaj zwycięzców. Mecz kończy się remisem jeden do jednego.
Tak więc no, pff, nic, tylko czekać na kolejne mecze z tego sezonu.
Ten mecz miał dać odpowiedź na pytanie, czy zasługują na miejsce w piątej lidze.
Może kogoś tam się uda kupić, ale na razie póki co nie myślę o żadnych wzmocnieniach, chyba że kogoś polecacie mocno.
Wynik wskazuje, że tak, ale przyszły sezon pozostaje.
To lecimy z Ligą Piątą od nowa, można by powiedzieć. Antrezane dziewięć pięć. Wygląda na Juve, to może Liga Włoska. Zobaczymy, Italia, tak, Liga Włoska, na to wygląda. Zgranie sto, cena osiemdziesiąt jeden, Higuain, Tevez, Gervinho, Hamsik, Cuadrado, który ponoć do Chelsea przychodzi, De Rossi, Chiellini, Evra, Handanovic i tych dwóch <laughs> niestety, kurna, nie pamiętam, prawego obrońcy z Lazio. Nie fajne, jakoś tak wyszło mi z głowy. No ale pierwszy mecz lecimy.
Pierwszy mecz tego sezonu. Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej. Startują na samym dole, ale zobaczymy, na co ich stać.
A.
Mija obrońcę.
No, karny! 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 <laughs> Karny! On dał za to karny! Nie wierzę! Jak to? Jeszcze niech da mu czerwoną. <laughs> Nie wierzę, on mu dał za to karny. Przecież tam nic nie było. Co tam było? Sia, mój, mój dotknął pierwszej piłki jednak. Myślałem, że kurna się pomylili. No ale nic, no mamy szansę na dobry początek. Benatia chyba. Tam w ogóle w poprzednim meczu Babola strzeliłem, bo grał gościu, który nie, nie, nie musiał grać. Rodriguez. Dobrze, na spokojnie, w sam się, w ten, w prawo.
Znakomicie wykorzystana jedenastka.
Jest jeden zero, jest dobrze, dobrze zaczynamy.
Ugodzili piłka w siatce.
O to chodzi. A ja tak mówiłem, że nie słyszę komentatora, ten, a tu miałem niedocisnątą słuchaweczkę.
Powtórka z rozrywu. Tak się wykonuje.
<laughs> Pięknie. Rzuciłby się w tamtą stronę, bez problemu by to obronił. Ale na szczęście się nie rzucił, mamy jeden zero.
Presja ciąży głównie na strzelcu. On ją wytrzymał i posłał piłkę do siatki. Mamy czwartą minutę i pierwszy gol.
No nie wierzę! I jeden jeden, co on tu zrobił? Kurna, nie zdążyłem go skosić. Puściłem go i Tuat T V S strzela na jeden jeden, ale... Pff, co za babol z mojej strony. Tu jak zobaczycie, zaraz zmiana była na zawodnika i kosa szła już.
Daje wyrównanie.
I Tevez jeden jeden.
Łódka utrzymują się przy piłce. Casio.
Tak, zagraj! Zagraj! Uderz! Uderzył! I mamy dwa jeden! Mamy dwa jeden! Udało się, kurda, dostał tą piłeczkę pięknie i się udało. To jest Luis Gustavo, jeśli dobrze widzę po twarzy. Pięknie tu Casio mu zagrał przyjęcie, już się bałem, że nie zdąży, ale udało się.
Piłce, jaki ma wielki kunszt Uderzał głową ustawił technikę.
I Luis Gustavo i mamy dwa jeden.
I chwała mu za to.
Oj, trzeba chyba stresadą przeciwnika. A my sobie Ku- Nie wierzę, jeszcze faul!
Rzut wolny, niewiele już do końca.
Ma, to już naprawdę.
Sędzia ukarał go żółtą kartką, ale chyba zgodzisz się, że równie dobrze mogła być czerwona.
<clears throat> Końcówka spotkania, mamy dwa jeden dla nas.
Tym razem był wyjątkowo słabowny.
Krótkie zagranie. To trzeba tylko przejąć.
A teraz Tevez. Jose Callejon.
Lutuj piszczu do przodu, jest koniec! Mamy wygraną w pierwszym spotkaniu, jest dobrze. A ja was zapraszam do trzeciego, ostatniego spotkania w tym odcinku.
Sędzia właśnie zakończył ten mecz. O taki właśnie początek sezonu im chodzi.
Uff. Mamy trzeciego, <clears throat> sorki, mamy trzeciego, ostatniego przeciwnika. Dang jeden dwa siedem trzy, białe koszulki na szczęście wprowadził i fajny ma ten logo. Francus, Arsene Wenger na Ligę Francuską, Liga Francuzi znaczy się. Francuzi, Benzema, Remi, Valbuena, ten jaki kurna siwel jest Nasri, Clichy, e, Pogba, I tu się kończy moja wiedza. Ten Varane, czy jakoś takoś z Realu, yy, z Arsenalu, <laughs> obrońcy prawy, kurda, patrz, zapomniałem. No lec. Miejmy nadzieję, że się uda.
Morale zespołu bardzo dobre po pierwszej kolejce. Zdobyli trzy punkty i jeżeli dziś wygrają...
Team U A. A pierdolę, dawaj gościu. Jak widzicie, pierwsza połowa statystyki, no nie było nic, nie było co pokazywać tak naprawdę. No jeden strzał z jednej i z drugiej strony, lekka przewaga przeciwnika w posiadaniu piłki. No ja dostałem jeszcze czerwoną kartkę, no. Szkoda, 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 no ale grać trzeba. Lecimy na drugą połowę.
Casio.
Dobrze, dawaj Müller.
Miller. Robi.
Co za piła! Co za piła do Immobile! Ho, ho, ale piłeczkę dostał Immobile! Ho, ho! Oj, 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 jak z fałsza dostał piłę. Pięknie, pięknie, pięknie. Ciro Immobile i mamy jeden zero. Ale piłeczka miodzio, lodzio miodzio.
Długo kazali nam czekać, by zobaczyć więcej.
Dobrze.
Niestety stracił piłkę.
Dobrze, dobrze, dobrze. Koniec meczu, wygrywamy jeden zero po aż kurna normalnie pięknym podaniu Müllerka do Ciro Immobile.
Zakończony.
Więc uh, dzięki za oglądanie, mamy sześć punktów, bardzo ważne sześć punktów.
Wygrany z rzędu wygląda na to, że są w naprawdę dobrej formie.
Na razie.
Tylko ciekawe, jak...